Koncert Fagaty w ogóle, to też teraz latało, widziałem. Tutaj ktoś zadał całkiem ciekawe pytanie, czy ona w ogóle miała włączony mikrofon? No bo faktycznie trochę ją dosyć tak słabo słychać. No ale wiecie, no pewnie część osób przyszła dlatego tylko, że jest tam Fagata, tak? I dla niektórych jest to idolka, zresztą jak słyszymy, tłum śpiewa, więc ktoś tam przyszedł. Niestety nie widzimy odwróconej kamery, więc nie wiem, ile tam było osób, ale no ktoś tam mocno krzyczy, zna tekst i e, no wygląda na to, że dobrze się bawi. Czy jesteś w stanie udowodnić, że nie śpiewałeś na koncercie Fagaty? No tak, no mam sprawne uszy. Nie poszedłbym w takie miejsce. A co tu jeszcze miałem? A, ostatnio tutaj o Stanowskim gadaliśmy i tutaj znalazłem też jakąś rozmowę z nim inną.
Krzysztof, no nie mogę cię nie zapytać o to, jak wizyta w Miami u Caroline i wasze wspólne zdjęcie i, i tak dalej. I to wspólne zdjęcie tak trochę niektórych zaskoczyło.
Dlaczego?
O, jaka szybka odbitka. Dlaczego? No ja pamiętam, że ludzie mówili, o, już se z nią zdjęcia robi, to będzie ustawiony materiał, o, kurwa, mieli jeszcze inne teorie oczywiście rzucali, że aż się za bardzo zaprzyjaźnili. Oczywiście takie komentarze też były, zresztą na streamie tutaj czytaliśmy, no ale zobaczmy.
No dlatego, że z Natalią Janoszek na przykład nie miałeś wspólnego zdjęcia.
Ale przecież zaprosiłem ją, żeby poleciała ze mną do Mumbaiu. Powiedziałem, że opłacę jej bilet i możemy wspólnie nagrać ten materiał, więc wtedy z nią też miałbym wspólne zdjęcie, gdyby skorzystała. Karolina akurat skorzystała z zaproszenia do mojego materiału, więc mamy wspólne zdjęcie. Ale oczywiście naczytałem się, że to już będzie udawane, wszystko, że, że sprzedane, że, że Karolina mnie podkupiła w ogóle, jestem
<laughs> Przekupiony Stanowski poleciał do Miami, żeby wyciągnąć kasę od Derpieński. Tak było.
skorumpowany teraz przez nią.
O, dobre na miniaturkę już będzie. Stanowski przekupiony? O.
No, mamy więcej niż jedno wspólne zdjęcie, mamy dużo nawet wspólnych nagrań.
Słuchaj, no to w takim razie co zobaczymy w tym materiale? Tak jakbyś trochę mógł
Mam pytanie do kobiet, bo tutaj Siwy Bobo napisał, że Stano to taki przystojniak. Czy uważacie, że Stanowski jest przystojny? Tak z punktu widzenia kobiety. Czy Stanowski jest przystojny? Mega chotuwa. Przeciętny. Nie? Tak. <laughs> Ty też? Ty też nie? Czy co? Tak, tak. O proszę. Obiektywnie tak, ale nie mój typ. Obiektywnie tak, ale nie mój typ. No fajny komentarz. Dobra, więc tak, to odnośnie Fagaty tak przypadkiem. Też wczoraj jak szukałem sobie jakichś materiałów, to algorytm mi podpowiedział takiego shota, Sky Shoty. Wypowiedź Takefuna na temat tego, że Takefun o Gimperze i otwartym związku z Szeją. To jest dwadzieścia jeden godzin temu wrzucone. I nie wiem, czy to jest w kontekście tego, że oni już nie są w otwartym związku, bo to Gimper mówił tam na zgrzycie, jak gadaliśmy, to mówił o tym. No ale wiadomo, jak mówią, że już nie są w otwartym związku, to zwykle to się mniej niesie, niż jak mówią, że są w otwartym związku, więc Zobaczymy, co tutaj pan mówi.
Poszłaby informacja, że hej, spotkałem się z Gimperem, hej, spotkałem się z C E O. Dla firmy, dla firmy jest to ryzykowne, że po prostu pewne zachowania nie są akceptowalne.
Gimper oraz Shia są, a dokładniej byli w otwartym związku. Swego czasu sporą burzę wywołał fakt, że para
<laughs> Widzowie byli, już nie są, już nie są jak coś. Byliśmy, ale zdanie zmieniliśmy. <laughs>
poinformowała, że jest w otwartym związku i posiada Tindera. Oczywiście jest to ich indywidualna sprawa, jakie zasady ustalają między sobą. Jednak konsekwencje tej decyzji były na tyle duże, że jedna marka wycofała się z działania reklamowego przez tę informację.
No my, szkoda w ogóle, tak my na to patrzymy z Klaudią, że bez sensu w ogóle jakby, wiesz, gadaliśmy o tym otwartym związku, że to nie było potrzebne, szczególnie, że to
<laughs> YouTube zgrzyt via B P L.
było jakieś, wiesz, okno w naszym życiu, które już jest zamknięte.
No, ale gąsienica.
To, to znaczy to był jakiś tam okres, w którym po prostu tego rodzaju vibe nie.
A, to już nie jesteście. Aha.
I jakby te, tego rodzaju jakby vibe w pewnym momencie nam bardzo, bardzo
Bo to gdzie była aktualizacja?
Dobra, prawdę mówiąc mi się wydaje, że oni przede wszystkim wrzucili taką informację publicznie, bo bali się tego, że ktoś, kto ich na Tinderze pozna, po prostu to udostępni, tak? Bo okej, o ile...
Mm, nie, to było odwrotnie. To było odwrotnie. Ludzie ich poznawali już na Tinderze i z tego wynikł cały temat. I oni po prostu w reakcji na to, że ludzie już ich poznają i zadają pytania, ej, dlaczego jesteście na Tinderze, skoro jesteście w związku, to oni dopiero na to odpowiedzieli. To w tę stronę było. Czyli oni nie wyprzedzili zdarzenia, tylko reagowali na nie. O.
roczny deal nam spadł człowieku, który mieliśmy razem robić. Jakaś marka się wycofała nie przez aferę włosową, nie przez moje gadki na temat facetów, co sobie lubią pochodzić i poużywać, tylko że ogłoszenie o otwartym związku jest dla nich zbyt kontrowersyjne.
Dobra, ja z jednej strony rozumiem, że otwarty związek jakby to jest kwestia...
Ale to też jest, nie? Intrygujące odnośnie tego, jak funkcjonuje wiele firm, jak się opowiada tam, wiecie, wrzuca różne rzeczy, otwartość, wolność, wszystko i tak dalej, a jak przychodzi co do czego, to, <laughs> to tak od zaplecza to od zaplecza to troszkę kurwa inaczej wygląda, nie?
Bo gdyby w Stanach Zjednoczonych poszła podobna informacja, każdy miałby to w piździe, bo po prostu Stany Zjednoczone są moralnie totalnie rozebrane na łopatki. A jeżeli jakaś firma miałaby się podpisać pod yy, swego rodzaju bądź co bądź jednak zboczeniem, które spotyka się z falą krytyki, to dla firmy, dla firmy jest to yy, ryzykowne.
Czyli zdaniem Takefuna otwarty związek to jest zboczenie. No nie wiem, czy akurat użyłbym słowa zboczenie. W sensie, no nie wiem, czy akurat bym takiego użył słowa, żeby to określić, no ale wiecie, no co człowiek to opinia, nie? Natomiast zauważcie też, jak to jest, że właśnie ten, to, to co mówiłem też wcześniej, że to, ten motyw, jak wszedł ten otwarty związek, no to było o tym głośno, bo Tinder, bo tamto i, i była szeroka dyskusja i to mocno grzało ludzi, a w sumie teraz jak poszła informacja, że już nie jest to otwarty związek, to tak chuj z tym w sumie. Mało kogo to obchodzi pewnie. Niech każdy robi co chce, ale dla mnie to pojebane i chore.
No tak, no możesz mieć opinię. No ja też mówiłem, że to nie jest kompletnie model, który ja bym mógł jakoś funkcjonować yy, zgodnie z tym, jakie ja mam podejście do relacji. Natomiast no, ludzie są różni, nie? Firmy nie powinny się angażować w sprawy polityczne i społeczne. No to <laughs> ci powiem tak, no powinny, nie powinny. No świat wygląda tak, że się angażują i to zajebiście. Dobra, idziemy dalej. Wchodząc w świat magicznych wiadomości, no kolejny mocny strzał, jeżeli chodzi o kanał sportowy, ponieważ okazuje się, że Maciek Dąbrowski, znany jako Z Dupy, odchodzi z kanału sportowego w połowie stycznia. Co ciekawe, na początku lutego startuje kanał Zero, prowadzony przez Stanowskiego. W związku z czym wiele osób zakłada, że Człowiek Warga będzie po prostu nowym nabytkiem, jeżeli chodzi o kanał Zero. Zgrzyt była, był wywiad właśnie z Maćkiem. W każdym razie była z nim rozmowa. Próbowaliśmy z niego wyciągnąć wtedy, czy będzie dołączał do Stanowskiego, czy nie będzie dołączał. W zasadzie nie rzucił żadnego jednoznacznego tam stwierdzenia, będę, nie będę, coś tam, ale dało się wyczuć, przynajmniej z mojej perspektywy, że coś jest na rzeczy. Ciekawi mnie, czy ten timing jest rzeczywiście przypadkowy. No i tutaj Człowiek Warga napisał, odpowiadając na komentarze, dzisiaj podjąłem taką decyzję i oznajmiłem szefostwu, że odchodzę. Dziękuję za te prawie dziewięć miechów wspólnego wstawania o siódmej trzydzieści raz lub dwa razy w tygodniu. Do zobaczenia, kochani. No i wiadomo, że ludzie od razu mówią, że no tu zobaczymy go w kanale Zero. Szczerze, ja też tak uważam. Ja też uważam, że po prostu Maciek będzie działał ze Stanowskim, że mimo tej wcześniejszej tam jakiejś niesnaski, tak, tego całego materiału, później wycinania fragmentu z nim w materiale Stanowskiego i tak dalej, całej tej zadymki, która wokół tego była, że mimo wszystko no, no nie ma jakiejś tam złej krwi do niego, że się dogadali, że po prostu zobaczymy Maćka w kanale Zero. Nie wiem, czy w jakimś programie swoim, czy może też w jakiejś takiej śniadaniówce, coś ciężko powiedzieć. Natomiast no też się przykładam do tego, że, że moim zdaniem to będzie kanał Zero. Dobra, co tutaj jeszcze miałem pootwierane? A, właśnie, że jakieś aferki związane z cenówkami w sklepach.
Czy to koniec takich skomplikowanych cen w sklepach? U O K I K ogłosił postępowanie wyjaśniające w sprawie tak zwanych wielosztuk, czyli kup
A jest ten motyw. Ja to chyba najczęściej z tymi, że tam cena jaka jest, to się spotykałem właśnie w Żabce chyba. Że tam jest ten motyw, że patrzysz na cenę, ale dopiero jak się wczytasz, to się okazuje, że tak, ale przy zakupie iluś tam sztuk. To chyba w Żabce najczęściej.
trzy, zapłać mniej, et cetera, et cetera. Chodzi o to, że najczęściej etykiety w sklepie wyglądają mniej więcej tak.
O, znajomy widok. Przy zakupie pięćdziesiąt procent taniej, przy zakupie innych produktów za minimum coś tam. Okej.
Jak łatwo tutaj odczytać, ile zapłacimy za jedną sztukę, tylko gdy weźmiemy jedną. Także topka najważniejszych sklepów, w tym Biedronka, Dino czy Lidl, będzie musiała się wytłumaczyć przed U O K I K-iem.
Nie wiem.
Znaczy, ja mam takie coś, że, że inaczej, jak pomyślicie o tym, to ktoś powie, no dobra, trzeba czytać, co jest napisane, nie? To jakby, że jest taki argument. Ale też prawda jest taka, że bardzo często jak idziemy na zakupy, to działamy na swego rodzaju takim autopilocie, nie? Że wchodzimy do sklepu, coś tam spojrzymy, tu jakaś cena, no to myślimy, że tyle, potem przy kasie tyle, no to już nikomu się nie chce cofać, no to już niech zostanie ta cena, co jest. I się, no, ludziom nie chce się z tym użerać. Może i dobrze, że jakiś taki porządek w tym się ogarnie, żeby po prostu była cena za jedną sztukę i ewentualnie jak chcesz kupić trzy, to się możesz dowiedzieć wczytując, a nie odwrotnie, czyli że priorytetem, żeby było to, jaka jest cena przy jednej sztuce, a nie przy trzech na przykład, czy tam dwóch, czy wstaw dowolne. To coś miałem jeszcze zobaczyć. O, to mogę puścić. Bunt wyborców PiS.
Jestem w obronie wolnej Polski. Nie może być takiej sytuacji, że Polska jest poniżana. Naród polski! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Proszę pana, dlatego tu jestem z rodziną i z wieloma Polakami, żeby się nie powtórzył czas drugiej nocnej zmiany.
Przyjechaliśmy walczyć o wolną Polskę, bo teraz co ten Tusk wyprawia o wolne
Temu, co dzieje się w Polsce pod rządami Donalda Tuska.
Proszę pana, żeby zdobyć mój głos wyborczy, to trzeba mnie przekonać. A do jakaś paniunia, przepraszam, w różowej sukience, co kosztuje jej głos?
<laughs> O kurwa. O, oh man. Mocno.
A oni już promują w telewizji szóstego Trzech Króli, w telewizji się daje dwóch panów. Wspaniałe, wspaniała para, wspaniała dwóch homoseksualistów. O, obok mnie mieszka dwóch seksualistów, oni się nie chwalą nigdzie, nie chodzą, normalnymi ludźmi są.
Dlaczego mają w telewizji nie występować?
Ja, ale Ja, a, to się, a, dla, ja, a nie, bo się chce
No, co to za problem?
Panie Boże, Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
wprowadzić ustawę.
Nie wiedzą, co czynią. Boże, przebacz im.
Chcą wprowadzić
<laughs> Nie, no to jest tak hardkorowy odcinek. O kurwa, o Jezu. Jest tolerancyjny jak może. Tak, widać, że się stara.
A wie pan, teraz już do mainstreamu przecież większą
Dobra, T V N, T V N czym? Jaką telewizją jest T V N? Lewicową, liberalną, tak? Zgadza się? I to jest ta telewizja, która wyznacza standardy, założona przez mistrza P R L-owskiej propagandy, tak?
Z jednej strony tak sobie o tym myślę, że jakby kiedyś, mówię kiedyś, nie mówię teraz, miałem takie naiwne myślenie, że w telewizji chodzi o to, że oni przekazują po prostu informacje, nie? No ale potem człowiek dorasta i się okazuje, że kurwa, trzeba uważać, w której telewizji dowiadujesz się tych informacji, bo one są tak właśnie trochę w lewo, trochę w prawo. <laughs> I zobaczcie, że teraz już ludzie się nawet nie łudzą, w sensie nawet nie mają takiego myślenia, że chcieliby, żeby telewizja służyła do przekazywania informacji, czy żeby służyła do takiego, wiecie, no podyskutowania o czymś, coś tam, może zderzenia poglądów, ale generalnie w takiej atmosferze pewnego środka. Tylko już wszyscy mówią, ta, ten, ta stacja jest taka, ta jest taka, ja wolę tę oglądać, bo ona jest zgodna z moimi poglądami i to też bardzo mocno zamyka te bańki. Wszystkie, w których ludzie gdzieś tam tkwią, że po prostu potem znajdują sobie telewizję, która kompletnie ich tym nie wyciąga, tylko utwierdza, jeszcze nakręca, jeszcze dorzuca do absurdu jakieś tam ich poglądy i przez to no potem tak, jak następuje jakieś takie zderzenie lub zachwianie albo odcięcie od tego źródła, no to kurwa jest problem delikatny. Wracamy do luźniejszych tematów. Ostatnio miałem takie przemyślenia, bo wiadomo, jako że siedzę w tej takiej tematyce, algorytm mi podpowiada i tak patrzyłem jak, i takie miałem po prostu refleksję, jak to kurwa jest, że oni od lat pojawiają się kolejne ekipy, tutaj akurat nawet na kanale ekipa, i nagrywają te same treści i to za każdym razem tak samo oddaje. I się zastanawiam, czy to jest jakiś element nostalgii u starych widzów, czy po prostu pojawia się tak dużo nowych widzów, że po prostu to działa. Niesamowite to jest, że to tak funkcjonuje i dalej takie wyświetlenia kręci. Stwórz ekipę, to się przekonasz? Nie, no ja dosłownie tak myślę, że oni siadają i tak mówią, dobra, tam to zróbmy tatuaż, kto przejdzie tutaj, kto dotrze tam, na rolkach, na rowerze, na czym jeszcze można dotrzeć gdzieś, gdziekolwiek i dać za to kasę? Kurwa, na wrotkach, na hulajnodze elektrycznej, na zwykłej, wiecie, i że tak możecie mielić ten content i jakby samo, sam ten fakt jest jakby okej, no bo ktoś tak se tworzy, ale że on takie wyświetlenia robi, to jest dla mnie intrygujące. To taką refleksję miałem po prostu, bo już któryś raz mi się wyświetlał u nich film i tak mówię, kurwa, o co tu chodzi? Dobra, i miały być luźniejsze tematy, to yy, Wojtek Gola udzielił ciekawego wywiadu. <laughs> A raczej dziennikarka zadała intrygujące pytanie.
Dlaczego ludzie cały czas, e, przy, przy, że tak powiem, przywalają ci e, temat odnośnie biseksualności?
A wiesz co, to jest e, taki mem właściwie. E, swego czasu Dawid Ozdoba, mm, świętej pamięci, jak był taki
Piękny wywiad, piękny wywiad.
chaos, przyjeżdżał tam, on tam mieszkał, a ja przyjeżdżałem z dziewczyną, moją ex-dziewczyną. No i po prostu byłem tam kilka razy i była taka akcja na konferencji z Olejnikiem, kiedy ja troszkę odezwałem się do niego w zły sposób, spadł duży hejt na mnie wtedy i Ozdoba wykorzystał
Ale to jest niesamowite, jak Gola tak totalnie poważnie odpowiada na to pytanie. Mało tego, ja wam powiem absolutnie szczerze, że on tutaj kręci jakąś taką historią odnośnie...
O, siedemdziesiąt pięć procent z was mnie nie subuje. Może warto by było jednak to zrobić i wesprzeć waszego ulubionego twórcę.
Przestańcie. Przestańcie. Ja absolutnie szczerze nawet nie kojarzyłem tej historii z ozdobą. Ja kojarzyłem tylko to, że ludzie mówią do niego, o, że tam bisek, coś tam to raz, bo on na to reaguje i go to wkurwia, ale dwa, to to, że on po prostu bardzo o siebie dba. Jest zadbanym mężczyzną, zawsze wiecie, broda co do milimetra, każdy włosek, ten, idealna cera i tak dalej. I ja bardziej kojarzyłem to z tym motywem. No i potem jak ludzie to zaczęli używać, to że go to wkurwiało. Ale o tym ozdobie to ja nawet, nawet nie słyszałem o tym.
moment, po prostu mi dowalił, że o, ciekawe komu Gola robił gałę w Fame House'ie.
<laughs> Chwila, bo ja zgubiłem wątek. Jaki Gola, jaką gałę, co?
Spadł duży hejt na mnie wtedy i Ozdoba wykorzystał moment, po prostu i mi dowalił, że o, ciekawe komu Gola robił e, gałę w Fame House'ie. On dobrze wiedział, że ja tam przyjeżdżałem z dziewczyną i nie było takiej sytuacji.
<laughs> Jak on na poważnie o tym mówi, nie mogę z tego. O, dobrze wiedział, że mam dziewczynę i nie mówi tego na poważnie. Nie mogę, Gola jest niesamowity tego.
Kilka dni później mnie przeprosił, ale z tego się zrobił taki mem, że po prostu ludzie, wiesz, te przeprosiny nie zawsze dotrą do,
A. Poważny włodarz największej federacji freak fightowej w Europie odpowiada na pytanie, czy robił gałę. No a z drugiej z Boxdelem ta afera z Kogutem, co była.
Każdy wie, że wiesz, mam dziewczynę, że zawsze gdzieś tam e, no nigdy mnie nic nie łączyło. Ja jestem tolerancyjną osobą, nie, nie mam nic przeciwko temu, ale no po prostu nie jestem, więc jakby po co ten, nie?
<laughs> Nie, uwielbiam wywiady z Wojtkiem Golą, to jest fantastyczny content. Wielka karta Fame dwadzieścia, która się pojawiła na ich profilu i jest oto rozkład jazdy na nadchodzące Fame dwadzieścia. Przedstawiamy wielki turniej K jeden, wielki turniej K jeden o dwa miliony złotych. Wojownicy, którzy zgodzili się na tak epickie wyzwanie i będą uczestniczyć w losowaniu, to Polak, Ferrari, Tańcula, Malczyński, Filipek, Józef Bratan, Krycha oraz Wiewiór, aczkolwiek to nie wszystko. Teraz tak, jak mamy tę kartę, to co tutaj jest? No rzeczywiście tak, czyli ci wszyscy są, walczą między sobą, aż zostanie finałowa para i to będzie ten, czyli walki na jednej gali. To w sumie sporo tego będzie, sporo tych walk. Później Don Kasjo kontra Boxdel. No nie wiem, no. W sensie ludzie tutaj cały czas przypominają o tym, że Kasjusz wyleciał z fejmu i że go nie będzie. Widziałem też jakiś komentarz Natana, który znowu mówił, że to, że Kasjo jest w fejmie, to tylko dlatego, że Natan był w Prime. Czy to prawda? Nie wiem. Czy tu nastąpiła jakaś wymianka federacji na zasadzie to my wam damy Natana, a wy nam dacie Kasjo? Być może. Jest tu jakiś logiczny sens w tym, nie jest to jakoś super odklejone, ale nie wiem, czy tak było. No ale czy ta walka mnie jakoś tak szczerze grzeje? Tak nie bardzo. Ale mimo wszystko bardziej ta walka mnie grzeje niż starcie Darol vs Xayoo, które dla mnie jest kompletnie jakieś z dupy. Kompletnie tego nie czaję. Nie wiem, znaczy czaję, że oni chcieli go z Disem zestawić, ale to jest kurwa nie wiem, co ma Daro Lew do Xayoo, tak szczerze. Dla mnie to jest jakoś takie... Nie wiem, widziałem to na tej karcie i tak mówię, what? Może jakiś błąd w grafice? No ale nie, bo nie, nie rozumiem tego zestawienia z Darolwem. Whatever dla mnie totalnie. Jak Xayoo przezgra z Darem, to zrobią Xayoo kontra Dis. No a jak wygra, to co? To tym bardziej walka z Disem nie ma sensu, a to walkę z Disem wszyscy by chcieli. Poza tym, tak na logikę, nie? Uważam, że nawet jeżeli Dis przegrał, to jest jego starcie z Xayoo byłoby ciekawsze nadal, mimo wszystko, niż w starcie Xayoo z Darolwem. Że jakby to kompletnie nie ma znaczenia, że Dis przegrał. No i co z tego? Ale ludzie chcą na przykład zobaczyć, jak przegrywa z Xayoo. I Alan kontra Wampir, może, nie wiem, czy ja przeceniam, czy coś, ale dla mnie Wampir to jest totalny kocur. W sensie, co jego walkę oglądam, to gość rozpierdala ludzi i wygląda jak totalny taki, wiecie, chciałem użyć słowa zabijaka, ale to takie boomerskie strasznie, no ale wiecie, o co mi chodzi, na totalnego kozaka, więc tutaj też tak średnio Alana w tym widzę i mam wrażenie, że Wampir się po nim przejedzie. Na dzielne serce może tutaj nie wystarczyć, więc tak średnio jakoś mi to się widzi. No dobra, i tutaj w tym całym starciu, tej, tej walki gladiatorów, czy whatever, Ferrari, Polak, <laughs> kurwa, to się nigdy nie skończy. To się nigdy nie skończy. Zawsze już jak będzie Fame, będziemy słyszeć Ferrari, Polak. Najgorsza karta walki to jeszcze jubileuszowa dwudziesta gala, te same mordy ciągle. No ale to chyba było wiadomo, że oni powrócą do znanych twarzy i ludzi, którzy tam non-stop walczą, trochę tak raz, bo no oni i tak tam ciągle walczą, więc tak czy inaczej. A po drugie, no niby chcą w ten sposób też uczcić ich zaangażowanie, no chyba. Znaczy powiem wam, że takie mam mieszane odczucia względem tej karty tak całościowo, tak? Nie wiem, że myślałem, że jak zobaczę taką kartę, to powiem, o kurde, ale jazda, coś tam. A tak patrzę na to i z jednej strony czuję, że te takie turniejowe działania na zasadzie, wiecie, że tam ileś par, coś tam, to jakiś ma potencjał, ale tak co do samych osób, to tak nie wiem. To tak o. Dobra, i co tu jeszcze było? Mówiłem wam o tym, że Oj Wojtek rozpoczął swój nowy projekt. W tym wypadku nie jakiś super tajemniczy, bo w sumie zdradził, o co chodzi. I jak widzicie tutaj po grafice, dziś rano wstałem i postanowiłem zostać szamanem. No i jest cała stylizacja i teraz możecie się zastanawiać, o co chodzi. No i chodzi o to, że Oj Wojtek napisał, że kochani, udało się, otworzyłem własne stoisko na targach ezoterycznych w Los Angeles i cieszymy się ogromnym zainteresowaniem. Dobra energia z wami. <laughs> Czyli Oj Wojtek pojechał na takie Life Balance Congress, tylko że w Los Angeles. I jak widać, on chyba tutaj ten gwizdek trzyma, co kiedyś mówił. I co, jakaś pewnie woda święcona, magiczne oscypki. Nie wiem, co tu jeszcze można by było wjechać, ale wygląda to obiecująco. <laughs> Magiczny Oj Wojtek. Ciekawy pomysł. Aczkolwiek jest takie coś, że jak już wiecie, o co tu biega, to można być ciekawym relacji, ale już nie ma tego elementu zaskoczenia. Ale z chęcią zobaczę, jak wyjdzie z tego materiał. Widać, że wszystko kręcone, więc tak. Po raz kolejny dowiemy się, że ludzie wierzą w magiczne kamienie, rośliny, gwizdki, kryształy i tak dalej. Prawdopodobnie, chyba że będzie coś zaskakującego. I tutaj było co? A, to było coś z Wojtkiem Golą i co dalej z Goats? Chyba. To był chyba jakiś taki wątek. Aha, Czy tu chodzi o to, że to jest jakiś wykrywacz kłamstw? Dobrze rozumuję, czy nie? Wczoraj na Cage'u potwierdzili, że tak. Mhm. No to Goats to widzę taka, taka ekipa się trochę robi, widzę. <laughs> Na wykrywacze kłamstw idą. Ciekawe, już niedługo będą jechać, kto ostatni zejdzie z roweru, wygrywa. Wystarczy, że więcej seksu wrzucą do pomysłów ekipy i gotowe. Ale to co? Kto ostatni zejdzie z roweru bez siodełka, ten wygrywa, czy co? Co tutaj jeszcze było ciekawego? O! Jacek z Dowóz Video przekształcił się obecnie w generator Frajdy, dalej pod wodzą Bartka Sitka. To tak jak ktoś się interesował jego osobą albo lubił ich streamy, no to teraz już nie ich, ale jego. Akurat nie oglądałem tego streama, ale jak kogoś interesuje, to podrzucam, no bo tam wiadomo jakie zamieszanie wokół było, znaczy było wokół Gargamela, skończył się podcast, ja też rozumiem, że ludzie przyzwyczajają się do podcastu, do osób. Tak samo jak ja bym nagle zniknął, nie? Smutno by wam było pewnie. To byście rano robili beze mnie. W robocie przejebane, dziewczyna, chłopak w kurwia, to sobie chociaż Revo można posłuchać, a to nagle jak im mnie zabraknie, to życie sens straci, także... Także tutaj też wiem, że niektórzy mogli mieć taką relację z generatorem Frajdy, więc podrzucam, że jest na Twitchu. Tutaj jest taki mocny cytat, e, mocny cytat od Amouranth, która powiedziała, że Amouranth ostrzega ludzi przed zakładaniem OnlyFansa. A? Już brzmi kontrowersyjnie. I ona powiedziała tak: nie rób tego, to nie jest dla ciebie dobre. To działa tylko wtedy, jeżeli jesteś znanym twórcą. I teraz, i tak sobie o tym pomyślałem, co powiedziała, i w sumie ma to sens, bo często się mówi o tym. <laughs> Kezigo sprezentował subskrypcję, <laughs> a Amouranth to już w sumie osiemnaście subskrypcji na tym kanale. Dzięki Kezigo za wspieranie mojej działalności, jednocześnie poniekąd swojej. Dobra, ale teraz o co chodzi? Chodzi o to, że to jej słowa mają sens, bo często się mówi o tym, że ej, bo tam młode dziewczyny coś tam założą sobie OnlyFansa, bo robią to influencerki i tak dalej. Tylko że z drugiej strony to właśnie też nie jest takie proste, bo jeżeli mówimy o influencerce, która ma jakieś tam social media, ma gdzie to podpromować, no to to jest logiczne, tak? No i wiadomo, że zarabiasz z tego kaskę, no bo ludzi ciekawią znani ludzie. No jest, tak to wygląda. Natomiast jak sobie wyobrazicie, że jesteście taką totalnie losową osobą, no to jest w sumie ciężko tak się wybić, więc jest pytanie, czy w związku z tym na przykład te działania influencerek z promocją OnlyFansa i taką normalizacją tego rzeczywiście mogą się przełożyć na to, że ileś tam młodych dziewczyn będzie się decydowało na to, skoro to nie będzie im przynosiło zysku, no bo nie mają jak tego wypromować.